Życie Faustyny całkowicie się zmieniło, gdy wstąpiła do zgromadzenia sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. W tym czasie zaczęła twierdzić, że otrzymuje wiadomości od Boga. Według niej pochodziły one bezpośrednio od Jezusa Chrystusa. Nie były to tylko osobiste uczucia czy duchowe przeczucia, lecz wyraźne wizje, słyszane głosy, a nawet wizje przyszłości. Spisywała je w dzienniku, dzienniczek. Miłosierdzie Boże w duszy mojej. To dzieło było nie tylko modlitewnikiem, ale także wezwaniem pełnym ostrzeżeń dla całej ludzkości. Na pierwszy rzut oka zapiski Faustyny wydają się pełne nadziei i miłosierdzia. Ale gdy spojrzy się głębiej między wierszami, odkrywa się znacznie mroczniejsze i wstrząsające przesłania. Opisywała nie tylko duchową kondycję jednej epoki, lecz całej ludzkości, zwłaszcza fragmenty, które niemal dokładnie pokrywają się z dzisiejszymi wydarzeniami, sprawiają, że coraz więcej ludzi wierzy, iż nie była tylko mistyczną zakonnicą, ale także prorokinią. I właśnie dlatego trzeba ponownie przyjrzeć się proroctwom Faustyny, bo mówiła nie tylko do jednostek, ale też do narodów. Dla takich krajów jak Stany Zjednoczone, silnych, wpływowych i pełnych wierzących, miała szczególne ostrzeżenia. Szczególnie to, co mówiła o sile, pysze, podziałach i boskiej sprawiedliwości. W sposób przerażający pokrywa się z tym, co widzimy dziś. Teraz przyjrzymy się pięciu proroctwom, jedno po drugim. Nie tylko symbolom czy religijnym metaforom, ale także temu, co mówiła o katastrofach naturalnych, przywódcach politycznych, upadkach społecznych i duchowych bitwach. To ważne nie tylko dla wierzących, ale dla każdego, kto próbuje zrozumieć, co dzieje się na świecie. Jeśli jesteście gotowi, przechodzimy do tych wstrząsających proroctw, które wypłynęły spod pióra Faustyny i do dziś wybrzmiewają echem. Jedna z najbardziej poruszających wizji, spisanych przez świętą Faustynę, dotyczyła katastrofy pochodzącej z nieba. Nie opisała jej jako zwykłego zjawiska naturalnego. To, co widziała, nie było tylko światłem. Mówiła o sile, która nagle opadała na ziemię, o niekontrolowanym ogniu. To wydarzenie nie było wyłącznie fizyczną katastrofą, lecz początkiem duchowego przebudzenia. Według niej ten ogień był znakiem, że ludzkość nadużyła Bożej cierpliwości i że nadszedł czas na interwencję boskiej sprawiedliwości. Pisząc o tym wydarzeniu, Faustyna nie kreśliła tylko piekielnego obrazu. Opisywała również stan ducha społeczeństwa. Ludzie wpadali w panikę, wybiegali na ulicę, biegali w chaosie, nie wiedząc dokąd uciekać i nigdzie nie znajdowali spokoju.
Gdy ta chwila nadeszła, nawet przywódcy nie potrafili zaproponować rozwiązania, a lud, szukając ratunku, klękał i błagał o przebaczenie ze łzami w oczach. Ale ogień ten rozprzestrzeniał się bez wyjątku. Dotykał wszystkich, bogatych i biednych, silnych i słabych. Patrząc dziś na świat, trudno nie zauważyć echa tej wizji. Pożary lasów w Stanach Zjednoczonych w ostatnich latach nie tylko zniszczyły przyrodę, ale też zdruzgotały psychikę społeczną. Czerwone niebo nad Kalifornią, miasta spowite dymem, dzielnice znikające w ciągu kilku godzin. To już nie nadzwyczajne wydarzenia. Stały się niemal codziennością. I to nie tylko pożary. Coraz bardziej gwałtowne huragany, burze z piorunami, nietypowe zjawiska pogodowe, anomalie, które nawet naukowcy mają trudność wyjaśnić. Wszystko to przywodzi na myśl to ostrzeżenie z nieba, o którym pisała Faustyna. Według jej zapisków takie wydarzenia nie są karą, lecz ostrzeżeniem. Bóg przemawia przez naturę, by obudzić ludzi i wezwać ich do nawrócenia. Jeśli jednak ludzie to wezwanie zignorują, wydarzenia staną się poważniejsze, a boska sprawiedliwość stanie się widoczna. Faustyna podkreślała, że takie katastrofy to nie koniec, ale początek. W czasach, gdy ludzkość, zwłaszcza narody stojące na czele, traci swoje sumienie, takie ostrzeżenia są nieuniknione. Kiedy dziś patrzymy w niebo i widzimy miasta spowite dymem, czerwone słońca czy dziwne zjawiska świetlne, czy to tylko natura? Czy może te wydarzenia niosą głębsze przesłanie? To, co czyni wizję Faustyny o ogniu z nieba tak przerażającą, to możliwość, że nie jest ona symboliczna, ale prawdziwa. I być może właśnie te wydarzenia są pierwszymi znakami, że czas się kończy, a miłosierdzie ustępuje miejsca sprawiedliwości. Jedna z najbardziej dyskutowanych wizji zawartych w dziennikach świętej Faustyny opowiadała o przywódcy, który wzniósł się z dumą, lecz ostatecznie musiał zmierzyć się z upadkiem. Faustyna nie podała jego imienia, ale opisy były na tyle wyraziste, że wielu uważa, iż chodzi o Donalda Trumpa. Według niej ten człowiek, który dzięki poparciu ludu osiągnął wysokie stanowiska, w rzeczywistości nosił w sobie wewnętrzną słabość, którą próbował ukryć pychą. Zgodnie z jej zapiskami, ten przywódca miał wspominać imię Boga, lecz nie po to, by go wywyższać, ale by legitymizować swoją władzę. Będzie uważał się za wybrańca, gromadził ludzi wokół siebie, wpływał na masy, ale w istocie oddalał się od drogi Bożej.
Faustyna pisała, że ten człowiek nie będzie pokutował. Wręcz przeciwnie, im bardziej sprawy będą się pogarszać, tym bardziej będzie się upierał przy swoim. Dla niego pycha nie była tylko cechą charakteru, była samym źródłem upadku. Czytając te słowa, trudno nie pomyśleć o Donaldzie Trumpie. W trakcie swojej kariery politycznej był znany z ostrych wypowiedzi, dzielącego stylu i częstego używania symboliki religijnej. Wspominanie Boga w jego wystąpieniach sprawiło, że dla części religijnych środowisk stał się niemal świętym liderem. I właśnie tu zaczynają się ostrzeżenia Faustyny. Bo według niej, by rozpoznać, czy przywódca naprawdę służy Bogu, trzeba patrzeć nie na jego słowa, lecz na czyny. Według Faustyny upadek takiego lidera będzie nagły, jawny i haniebny. To nie tylko polityczna porażka, ale również duchowy rozpad. Gdy on upadnie, wstrząśnięci zostaną nie tylko jego zwolennicy, lecz całe społeczeństwo, które ślepo mu wierzyło. Proces, który zaczął się od jego wzlotu, to tak naprawdę czas próby dla duchowej kondycji całego narodu. Dziś wiele osób łączy tę wizję z sytuacją Donalda Trumpa, z toczącymi się przeciwko niemu postępowaniami prawnymi, oskarżeniami oraz głębokimi podziałami, które wywołał w społeczeństwie. Faustyna sugerowała, że wpływ takich liderów na ludzi nie jest tylko kwestią polityki. To sposób, w jaki Bóg wystawia swój lud na próbę. Jeśli ludzie nie potrafią dostrzec prawdy, nie potrafią skonfrontować się z duchem, a nie tylko ze słowami przywódcy, ta ślepota może przynieść zgubę całemu narodowi. Faustyna określała upadek takiego lidera jako moment boskiego przełomu. Zaufanie ludzi zostaje złamane, instytucje słabną, społeczeństwo rozdziera się od środka. To nie tylko upadek jednego człowieka, to znak, że Boża cierpliwość dobiegła końca. A gdy ten proces się rozpocznie, nie ma już odwrotu. Wydarzenia te nie dotyczą wyłącznie charakteru przywódcy. Są bezpośrednio związane z duchowym zdrowiem całego społeczeństwa. Nie trudno zrozumieć, dlaczego ta wizja nabiera dziś takiego znaczenia. Żyjemy w czasach, gdy przywódcy wpływają na losy narodów nie tylko swoimi decyzjami, ale także stanem ducha. A proroctwo Faustyny pokazuje, jak ten stan może uruchomić mechanizm boskiej sprawiedliwości.
To, czego jesteśmy dziś świadkami, być może jest ucieleśnieniem słów, które zapisała wiele lat temu. Jednym z najczęściej powtarzających się motywów w wizjach świętej Faustyny było wewnętrzne rozdarcie społeczeństw. Rozłam, który nie był tylko polityczny czy społeczny, lecz znacznie głębszy, duchowe oddzielenie. Jak pisała Faustyna, ten rozkład zaczyna się od osłabienia więzi narodu z Bogiem w jego sercu. Ludzie przestają patrzeć na siebie jak na braci. Prawda staje się obiektem kpin, a kłamstwo czymś normalnym. Faustyna podkreślała, że ten proces nie jest naturalny. To próba, na którą Bóg świadomie pozwala. Według niej ten podział to czas próby dla narodów. Bóg obserwuje, jaką drogę wybiorą ludzie, mając wolną wolę. Prawdę czy kłamstwo? Miłość czy nienawiść? Miłosierdzie czy gniew? I ten wybór nie jest tylko indywidualny, staje się tożsamością społeczną. Faustyna pisała, że w tym czasie rodziny będą się rozpadać, przyjaźnie niszczeć, a nawet wspólnoty wierzących zostaną rozdarte konfliktami. Jej zdaniem to już nie będzie polityczna czy ideologiczna walka. To początek otwartej wojny duchowej. Gdy dziś patrzymy na Stany Zjednoczone, niemal widzimy teatralną inscenizację tego proroctwa. Polaryzacja polityczna to nie dotyczy już tylko okresów wyborczych. Stała się elementem codziennego życia. Ludzie blokują bliskich na portalach społecznościowych. Sąsiedzi ze sobą nie rozmawiają, a w szkołach, miejscach pracy, a nawet w kościołach dochodzi do głębokich konfliktów. Debaty nie toczą się już wokół idei, lecz tożsamości i przynależności. Ostrzeżenie Faustyny o postrzeganiu brata jako wroga właśnie tu się urzeczywistnia. Ten podział dotyka nie tylko jednostek, ale również instytucji. Zaufanie do systemu sprawiedliwości maleje, wiara w media słabnie, a przywódcy religijni stają się stroną w sporach politycznych. Faustyna pisała, że tego rodzaju sytuacje nie są jedynie zewnętrznymi problemami. To objawy głębokiej choroby duchowej. A jeśli ta choroba nie zostanie uleczona, zacznie się rozkład nie tylko społeczeństwa, ale i duszy całego narodu. Z zapisków Faustyny wynika, że okres podziału to w rzeczywistości czas oddzielenia, moment, w którym światło oddziela się od ciemności, a prawdziwe intencje ludzkich serc wychodzą na jaw. Każdy musi wybrać stronę, ale nie ideologiczną, duchową. I według niej, po tym wyborze nie będzie już łatwego powrotu. Gdy granice zostaną wytyczone, linia między prawdą a złudzeniem, między Bogiem a pychą, stanie się wyraźna i wszystko zostanie ujawnione.
Dzisiejszy gniew, konflikt i niepewność w Ameryce przypominają proroctwo Faustyny. To nie tylko kryzys wewnętrzny, to rozdarcie duszy ludzkiej. A według niej to znak, że Bóg już nie milczy. Chaos, który widzimy, to w rzeczywistości proces objawienia. Czas, w którym wszystko wychodzi na jaw, ukryte staje się jawne, a maski opadają. Dlatego przesłanie Faustyny było bardzo jasne. Gdy ten podział nastąpi, ludzie powiedzą, wszystko się wali. Ale ona odpowiadała, no nie, to nie upadek. To prawda wychodzi na jaw. Bóg pozwala na ten podział, by postawić ludziom zwierciadło. Co zobaczą ci, którzy w nie spojrzą? To pytanie, na które każdy człowiek musi odpowiedzieć sam. Jedna z najbardziej poruszających wizji zapisanych przez świętą Faustynę dotyczyła czasu, w którym obecnie znajduje się świat. Według niej to ludzkość przechodzi przez wyjątkowy okres, który określała jako czas miłosierdzia. To czas, w którym Bóg cierpliwie czeka i daje ludzkości ostatnią szansę na powrót. Ale jak wyraźnie podkreślała Faustyna, ten czas nie jest nieskończony. Ma swój kres, a tym kresem jest boska sprawiedliwość. W swoim dzienniku zapisała słowa Jezusa: Zanim nadejdzie dzień sprawiedliwości, posyłam dzień miłosierdzia. To zdanie nie jest tylko świętym cytatem. To ogłoszenie odliczania. Faustyna pisała, że ten czas miłosierdzia to otwarte okno, które pozostanie otwarte bardzo krótko, a jego zamknięcie będzie ciche, ale nieodwołalne. To ostatnie wezwanie dla świata. Dziś echo tego ostrzeżenia widać nie tylko w zachowaniach jednostek, ale i w stanie całych narodów. Według proroctwa Faustyny, w tym okresie Bóg nie cofa kary, On ją odwleka. Daje ludzkości szansę. Dla tych, którzy się nawracają, droga wciąż jest otwarta. Ale jeśli ten głos zostanie zignorowany, miłosierdzie ustępuje miejsca sprawiedliwości, która nie przychodzi, by wybaczyć, lecz by sądzić. Faustyna pisała, że w tym czasie szczególnie wystawiane są na próbę potężne narody. Bogactwo, siła polityczna, postęp technologiczny, jeśli nie służą świętemu celowi, lecz stają się narzędziem pychy i zepsucia. Zbliża się granica Bożej cierpliwości. Dla takich państw jak Stany Zjednoczone, o globalnym wpływie, to przesłanie staje się jeszcze bardziej krytyczne.
Według Faustyny ich błędne wybory mają konsekwencje nie tylko lokalne, ale globalne. Faustyna zapisała, że nadejście boskiej sprawiedliwości będzie nagłe. Gdy ludzie będą myśleć, że wszystko jest jeszcze pod kontrolą, wszystko się zmieni. Ten czas nazwała zamknięciem drzwi. A gdy drzwi raz się zamkną, żadne łzy, modlitwy, ani spóźnione żale nie będą mogły zmienić tego wyroku. Bo jeden etap dobiegnie końca, a zacznie się nowy, czas sądu. Wielu uważa, że czasy, w których żyjemy, bardzo przypominają ten czas zamykania. Społeczne zepsucie, gwałtowny rozpad wartości duchowych, moralny chaos narzucany dzieciom, imię Boga wykpiwane i lekceważone. Wszystko to może być znakiem, że zbliżamy się do momentu, który Faustyna nazwała końcem miłosierdzia. Święta szczególnie podkreślała, że to przejście będzie ciche. Nie będzie jednego wielkiego znaku, który obudzi wszystkich. Zakończenie czasu miłosierdzia nie nastąpi z dźwiękiem alarmu, ale przez obojętność ludzi, normalizację grzechu i zapomnienie o Bogu. Pozostanie tylko sprawiedliwość. I ta sprawiedliwość osądzi nie tylko jednostki, ale całe narody. Ostrzeżenie Faustyny nie jest jedynie przerażającą wizją przyszłości. To również aktualne wezwanie. Wołała do ludzi: wróćcie, bo nadzieja wciąż istnieje, ale nie jest nieskończona. Z każdym dniem czujemy, jak te drzwi coraz bardziej się zamykają. Pytanie brzmi, czy obudzimy się, zanim zamkną się na dobre? Spośród wszystkich proroctw świętej Faustyny, być może najbardziej tajemnicze i budzące największy lęk jest wizja trzech dni ciemności. To wydarzenie nie jest wyłącznie przypisane Faustynie. Wspominali o nim również inni mistyczni święci katoliccy jako o duchowym przełomie, jakiego ludzkość nigdy wcześniej nie doświadczyła. Jednak sposób, w jaki Faustyna to opisała, jednoznacznie pokazuje, że nie chodzi tu o zwykłą noc. To czas, gdy słońce, księżyc i gwiazdy przestaną świecić, technologia przestanie działać, a opuszczenie domu stanie się niebezpieczne. Według wizji Faustyny, przez te trzy dni świat stanie w obliczu Bożego Sądu, dosłownie i duchowo. Zapanuje absolutna ciemność, nie tylko fizyczna, ale i duchowa. Ludzie nie będą mogli wychodzić z domów, nawet otwarcie okien będzie groźne. Ulice staną się martwe i przerażające. Niebo spowije ciemność, a żadne naturalne źródło światła nie rozświetli mroku. Systemy elektryczne przestaną działać, telefony zamilkną, komunikacja się urwie.
Cisza, która spowije świat, będzie niosła ciężar boskiego wyroku. Jednym z najbardziej uderzających szczegółów, jakie podała Faustyna, było to, że tylko poświęcone świece będą dawały światło. Żadne urządzenia elektroniczne nie będą działać, jedynie świece pobłogosławione i zapalone z Bożego przyzwolenia będą mogły oświetlać domy. To światło nie będzie tylko fizyczne, będzie też duchową ochroną. Ci, którzy wyjdą na zewnątrz lub spróbują wyglądać, spotkają się z niewyobrażalnym przerażeniem. Faustyna opisywała te trzy dni nie tylko jako ciemność, ale jako boską samotność. W tych dniach Bóg zamilknie. Ta cisza będzie znakiem, że miłosierdzie całkowicie się wycofało i przemawia już tylko sprawiedliwość. Wizja Faustyny przez lata była przez wielu interpretowana symbolicznie. Ale w ostatnich latach, wraz z globalnymi anomaliami pogodowymi, rozbłyskami słonecznymi, ostrzeżeniami o burzach elektromagnetycznych, awariami internetu i systemów energetycznych, coraz więcej osób zaczyna wierzyć, że to może się wydarzyć fizycznie. Coraz więcej wspólnot religijnych przygotowuje się do tych trzech dni ciemności. Gromadzą poświęcone świece, modlą się i starają się być gotowi duchowo. Bo według Faustyny, gdy ten czas nadejdzie, żadna ziemska siła, technologia ani nauka nie będzie w stanie powstrzymać boskiej interwencji. Jeszcze bardziej przerażający jest inny szczegół. W tym czasie niektóre dusze zostaną zabrane. Faustyna pisała, że słyszała krzyki tych, którzy się nie nawrócili. To nie był fizyczny dźwięk. To był krzyk dusz, ich rozpacz i bezradność przed Bogiem. W tych trzech dniach jedynym sposobem na przetrwanie będzie pozostać w domu, modlić się i całkowicie zaufać Bogu. Nie panika, nie strach, ani środki materialne, tylko duchowość da ludziom szansę przetrwania dnia sądu. Najbardziej uderzające w tej wizji jest to, że ta ciemność będzie ostatnim ostrzeżeniem dla ludzkości. Bóg po raz ostatni wkroczy do świata, który wielokrotnie odrzucił Jego miłosierdzie. Po tych trzech dniach świat już nie będzie taki sam. Dla tych, którzy przetrwają, rozpocznie się nowy czas. Ale nie będzie to czas komfortu. Będzie to czas odbudowy po oczyszczeniu. Ostrzeżenie Faustyny to nie tylko wizja przyszłej katastrofy. To również komentarz do naszych dzisiejszych zaniedbań, wewnętrznej ciemności i utraconej więzi z Bogiem.
Ta ciemność gromadzi się nie tylko na niebie, ale i w sercach. A może właśnie te trzy dni będą ujawnieniem tego, co nosimy w sobie. Najważniejsze pytanie brzmi, czy będziemy gotowi, gdy ten dzień nadejdzie? Wizje spisane przez świętą Faustynę były skierowane nie tylko do jednostek, ale do całych narodów. Jak jasno napisała w swoim dzienniku, kiedy naród oddala się od Boga, znika nie tylko moralność, ale i boska ochrona. To nie Bóg odwraca się od ludzi, to ludzie porzucają swoją więź z Bogiem. Drzwi miłosierdzia wciąż są uchylone, ale Faustyna wyraźnie zaznaczyła, że nie pozostaną otwarte na zawsze. I według niej to właśnie potężne narody będą musiały zdać najtrudniejszy rachunek przed Bogiem. Stany Zjednoczone są jednym z krajów, gdzie te ostrzeżenia znajdują największy oddźwięk. Nie tylko dlatego, że to globalna potęga militarna i gospodarcza, ale również dlatego, że od początku swego istnienia często odwołują się do wiary w Boga, wpisując ją nawet w fundamenty swojej konstytucji. Pisma Faustyny to jasne ostrzeżenie, szczególnie dla przywódców i społeczeństw, które powołują się na imię Boga, ale działają wbrew Jego nauce. Taka hipokryzja staje się duchową podstawą najsurowszego sądu. To, co dziś dzieje się w Ameryce, to nie tylko polityczne zawirowania czy przemiany kulturowe. To duchowe zagubienie, osłabienie życia modlitewnego, szydzenie z wartości świętych, moralny chaos narzucany dzieciom, normalizacja grzechu przez przemysł rozrywkowy. To nie tylko kryzys moralny, ale zbiorowa postawa, która wystawia cierpliwość Boga na próbę. Według Faustyny Bóg w takich sytuacjach najpierw ostrzega, potem czeka, a w końcu interweniuje. I ta interwencja nie dotyczy tylko jednostek, dotyczy całych narodów. W jednej ze swoich wizji Faustyna pisała, że widziała aniołów trzymających miecze nad wybranymi narodami. Aniołowie ci reprezentują boską sprawiedliwość i czekają na znak. Czasami jednak ten znak zostaje wstrzymany dzięki modlitwom, skrusze, szczerej pokucie. Według Faustyny jeden z aniołów zatrzymał się, gdy wierni ludzie zanosili błagania. To dowód, że los nie jest przesądzony, że wciąż istnieje nadzieja na powrót. Ale ta nadzieja nie polega na biernym czekaniu. Wymaga duchowego przebudzenia. Los Ameryki nie zależy tylko od decyzji przywódców. Przesłanie Faustyny jest jasne. Bóg patrzy nie tylko na rządzących, ale na każde ludzkie serce. Dlatego przyszłość narodu zależy od wspólnej pokory, szczerej pokuty i powrotu do prawdy.
Jeśli na ulicach wciąż są ludzie, którzy modlą się w ciszy, płaczą, zwracają się ku Bogu, to właśnie oni są nadzieją tego narodu. Dzięki ich światłu boski gniew może zostać odsunięty, ale czas się kończy. Jak pisała Faustyna, drzwi wciąż są otwarte, ale już prawie się zamykają. Ludzie nie powinni czekać na cud, bo cud już został dany. To wolność wyboru. Wybór jest w każdym z nas, w naszych codziennych decyzjach. Ciche akceptowanie grzechu, wyginanie prawdy, ukrywanie jej ze strachu. Wszystko to sprawia, że te drzwi coraz bardziej się domykają. Teraz najważniejsze pytanie brzmi, czy ten naród się przebudzi? I nie tylko Ameryka, ale i inne narody, które są pod jej wpływem. Czy dołączą do tego przebudzenia? Bo przesłanie Faustyny to nie tylko zapowiedź końca. To także wezwanie. Boże miłosierdzie wciąż tam jest. Czeka. Cicho i cierpliwie. Aż ludzie powrócą. Szczerze. Z głębi serca. Być może to ostatnie przesłanie zawiera się właśnie tutaj. Żaden naród, bez względu na swoją wielkość, nie zostanie wywyższony przez pychę, lecz przez pokorę. A czas ucieka. Wybór należy do nas.